Witam, prawda?
Witam, prawda?
Emocje są cały czas. Próbujemy high tension, no jest ciężko. Ja teraz zmieniam tylko sobie broń główną w sumie. Mm. Granaty zapalające ma. A tak poza tym nic się nie zmienia. Tak ja się wziął sobie też pancerz. I zobaczymy, jak teraz pójdzie. Trochę mało amunicji też ten windykator ma.
Spawarka przydaje się w jednym miejscu, lepszy pancerz, żeby ten technik bardziej przewalny.
No nie wiem. Ten windykator. Też w chuj ammo spierdalasz. Bo... Tak jak on już dead. To chyba nawet dobrze, bo kurde. Ech. Tak jak on już dead.
Teraz jak na złość mnie wyrzuciło.
Z gry?
Zajebiście. Eee.
Aha, no to, to, to w sumie dobrze wyszło, bo chujowa ta broń jest. Muszę wziąć coś innego. Mm. No, karabin szturmowy. To ja ci wyślę zapro. Ech. Różne przeboje tu mamy, jak widzicie. Ale tu już akcje też dobrze odchodzą. Czekam, aż to też się połączy. Na to zakłóca nasze połączenie swoimi eksperymentami z G P S-em. Nie, nie piszę, żebyś się łączył, więc może spróbuj wyjść z gry jeszcze raz. Albo ja założę jeszcze raz.
No sorry.
Ta misja nie chce, żebyśmy ją przeszli. Ale dobra, jest fajny motyw z tym wózkiem. Z tym, że się tak trzeba rozkminić, jakoś obronić. Już był dobry plan.
Dobra, ja założę jeszcze raz, bo to ostatnio zadziałało. Yy. Główne menu. Create lobby. Także jak widzicie, to jest dwa, piąta kampania z trzynastu, nie, z dwunastu, jakie tutaj mamy. Są jeszcze bonusowe jakieś misje, nie wiem, czy w to się będziemy bawić. Jakiś deathmatch, może pokażemy po jednej jakiś Endless Mission i deathmatche, to później może pokażemy. More campaigns to pewnie można gdzieś tam ściągnąć. Nie wiem, czy będziemy ściągać, bo mamy w sumie dużo i tak ich samych tutaj. Także Paranoia to jest High Tension, przedostatnia misja. To jest git. To jest git i wysyłam zapro. Wysłałem. Połącza się. Jakiś lepszy, kurde, bo jakaś lepsza broń by się przydała. To mówię, te pistoleciki są spoko, ale faktycznie amunicja spierdala. Chyba że pistolety spróbuję, kurde, dwa. Biorę. Oszczędne, wydajne zużycie amunicji ma niby. Tylko jeśli coś się łączyłeś, się nie połączyłeś.
Server shutting down. Fuck.
Co?
Dawaj, łącz się.
Taki kun is connecting. Steama wyłączyłeś? Gdzieś tam? Nie, to nawet by nie było napisane, że się łączysz.
Nie, Steama cały czas mam włączonego.
Dobra, jest taka kun. Joint game. No, spróbuję z pistolecikami.
Let's move on out, soldiers. Immédiatement. Watch it, you hear?
On me! Lock and load. Lock and load.
No nie wiem. <laughs> Też mnie coś nie przekonują. Pistoleciki. To jako broń alternatywna raczej. Jeszcze tu strzelają jakieś kupatony. Czy jak trafię, to w sumie.
Reload. Cover me. Lock and load. Follow me.
Everybody.
Move on out, soldiers.
No zdarzają się takie misje, jak widzimy, które dają nam w kość.
Let's move on out, soldiers.
To rozstawimy wieżyczki.
Looks good. Sentry online.
Wildcat może spawarki nie brałeś.
Time to roll the dice, compadre.
Bastil, czemu?
Arre pues.
Bastil, chodź tu do środka.
Dobra, to my będziemy pilnowali drzwi, a wieży... Albo nie, my będziemy... Wieżyczka będzie pilnowała drzwi, a my będziemy okna pilnowali, bo drzwiami idą raczej więcej.
Secure the perimeter. Conrad ready.
Dobra, można chyba odpalać.
Follow me.
Wildcat na zewnątrz, po, bo po co?
Reloading!
Dobrze jest.
Wanna play a little game?
Już? Okej.
Roger.
Wieżyczki zrobiły swoje. Ammo jest.
I'm listening.
Let's go.
Saddle up.
Follow me.
Roger.
W sumie ammo mam full.
Lock and load.
W sumie już nie, to sobie wezmę jedno.
Looks good.
Ah!
Saddle up.
Roger. Covering fire!
Vegas ledwo żyje. Vegas, stań tam, gdzie trzeba. Aha, bo ciebie wyjebało znowu. Nie ma. Vegas ledwo żyje, bo kurde, Takeshiego nie ma. Takeshi ma coś ostatnio problemy z netem. Jak widzicie.
Looks good.
Oui.
Follow me.
Yes, sir.
Ale to akurat jest prawda, że... Nie, to nie będę tego robił bez ciebie chyba.
Ready.
O, jesteś. Dołączył się z powrotem.
Come on out, soldiers.
Sure.
Follow me.
Sure.
Tylko że cię nie słychać jak coś. <laughs> Ale jaja.
No problem.
Jesteś?
Lock and load.
Punkt siedemnasta i zaczynają się dziwne problemy.
No problem. Yeah.
Take him out.
Okej, Takeshi, kurde, to było dobre. W, w, wywaliło go z gry, ale wrócił.
Lock and load.
Teraz go słyszymy znowu. Tutaj robimy czystkę i robimy nasz plan.
Sir.
Speak.
Tak tu. Ciekawe, czy się uda nam na raty
Sentry is
o,
Speak.
przejść tą misję. Tak jakoś tu.
Yeah. Sentries online.
I tą minę to wezmę.
Speak.
They're not getting through here.
Wezmę. I ją postawię tak tu chyba.
I'm listening.
Eee, tak.
Mine in place, boys.
Dobra, gotowi.
Follow me.
Czas na tunel.
Ekspert pistoletów.
Reloading. Warming, watch out.
I nie zdziwię się, jak będzie taki moment jakiś, kurde, i ja będę krzyczał, tak szybko rzuć leczenie czy coś, a tu patrzę, a tak go nie ma, bo... Ty, ale amunicja mi tak spierdala zajebiście szybko. Dobrze, tam zaraz będzie ta skrzynka.
Follow me.
I będzie dla Wildcat też.
Tutaj rzuciłem jakby co jedną skrzynkę.
To ja wezmę, to wy sobie weźcie z tamtej, ja sobie wezmę z tej.
Get out of ammo. Roger. Here! Target! On it. Here!
Jeszcze Wildcat mogłoby tu przyjść, to sobie weźmie do autogana.
Let's do this.
Yes, sir. What do you want?
I dobra.
Conrad ready.
Czekamy na was.
Już idę. Zebrałem tylko tą amunicję i...
Idę po explosives. To może nie idź sam, bo będzie znowu akcja, wiesz.
Roger.
Explosives mam.
Scramble them eggs, boys.
Tu musisz technikiem wejść na górę tutaj.
Reload.
Następnym razem biorę karabin chyba. Też spierdala szybko ammo, strasznie.
Here, watch it, you hear? Let's move on out, soldiers.
Yeah.
Mega szybko spierdala ammo. Mam tylko dodatkowa broń.
Dobra, to hakuję.
Tak.
Finally something worth my time. Halfway there.
Dobra.
Hack complete. What did I win?
No i jedziemy.
O! Jak mnie tu oblazły!
<laughs> Takie takie kun już w porę. Zginąłeś w porę, można powiedzieć. O kurwa, Bastille też.
Co jest?
O shit.
Nawet nie zdążyłem zacząć strzelać do nich.
Ja nie mam już ammo. Jestem bezużyteczny teraz, nie? Próbuję z piąchy. Dawaj Wildcat, nie daj się. Dawaj Wildcat, strzelaj. Kurwa. Zajebali go. To Wildcat została sama, no nie? Na tą całą misję. I też ma ostatni magazynek w sumie.
Ale jak mi tego chwila momentalnie zabili. Ja się na niego przełączyłem i nawet nie zdążyłem strzelić, a on tam z pięć na niego wyskoczyło.
Kurwa, kończcie się kiedyś, please. Ja wiem, że to jest też właśnie misja, żeby tam w ogóle dotrzeć teraz, nie? Ta misja jest gruba, trzeba przyznać.
Yeah. No problem.
Gorzej, że amunicja już się jej kończy.
To najgorsze jest to, że mi się ammo kończy. No właśnie. Zero ammo. A tu jeszcze ten kutas wyskoczył, nie? Nie. Tak, nie. Kurde.
Fajna podpowiedź, używaj leków. Fajnie, że jakby się dało.
Dobra, nie, muszę wziąć inną broń. Biorę normalny, kurwa, karabin. Wieżyczki są spoko.
Ja nienawidzę tych latających, tak ciężko ich trafić.
Tu są też już skurwysyny pieniądze. Nie no, ogólnie ammo coś spierdala, bo to dlatego, że tutaj jest grubo po prostu w tej misji. Dużo przeciwników. Wszyscy ładnie weszli do windy.
Jak tylko zaczynamy przepychać ten wagonik, to momentalnie się ich wysypuje i jak ten wagonik jak s- wybuchnie, to też wtedy ich masa ich wychodzi.
Ta, no. Najwięcej wyjdzie. E, oczywiście jak wybuchnie, ale jak ta droga do tego mostu też jest przejebana.
Sentry online.
Tak. Stawiaj, stawiaj.
Ça fait du bien d'être tranquille, les amis.
Dobra, odpalam. Jeszcze idą? Nie.
No, na radarze się pojawiły.
Nie, idą, idą. Dobra, chyba już.
Looks good.
Yeah? No problem.
Dobra.
Speak. Follow me.
Yeah.
Tutaj dajemy radę. To jest też ammo do... W sumie tutaj też po ammo można się później cofnąć. Jest ammo dla Wildcat do Autoguna.
Jakby co osłania nam tyły.
Dobra.
Bastil, nie wchodź pod linię strz- Mówię, że osłaniam tyły i nagle Bastil mi w linię ognia wchodzi.
No problem.
No jednak ten karabin to jest najlepsza opcja. Na podstawową broń. To w ogóle jeszcze nie jest koniec misji, a my mamy problemy. Oj.
Na szczęście mam teraz więcej życia, więc ogień przyjacielski mnie zabije.
Yeah?
Dobra, to było tak. Jakoś.
Let's do this.
I to było jakoś tam.
Roger. Sentries online.
Tutaj jest luka w chuj w sumie. Dam tu minę.
I don't like it down here.
No chyba okej.
Roger.
Mm. Ale tutaj chyba jeszcze nam facehugger nie wskoczy żaden. Na morda. To jest skrzynka pod ziemią.
No problem.
W sumie nie mam ammo. Też radę rzucić coś? Co tam wybucha?
Yeah.
Mam dziewięć naboi.
Let's move on out, soldiers.
Dobra, może dam radę.
No problem.
Tak jak on został sam, nie możemy go tak zostawić, bo zginie. Tak, Takeshi ma chyba problem z połączeniem. O. Próbuję rzucić coś. Ech. Takeshi ma w chuj lagi dzisiaj. Ale to poważnie mówiłem, jak podobno Takeshi mówi, że
Wanna play a little game? Follow me.
Sure.
podobno NATO z G P S-em coś robi. Co on robi? Patrzcie, jakiego on ma laga teraz.
What do you want?
Będziemy patrzyli, co robi Takeshi.
Let's move on out, soldiers.
Roger.
Nie możemy go tu zostawić, bo jest nam potrzebny. Takeshi, jak do nas dołączysz, to mów. O, Takeshi go rozłączyło, dobra. Może się zaraz dołączy. To ja sobie zmienię postać, bo tam jest wróg.
Holding position.
Follow me.
Looks good.
Watch your target. Covering fire.
Ale są też ammo. Więc sobie wezmę zaraz.
Yes, sir. See?
Sarge nie ma ammo, a mu zabrali, kurde.
Proceed. Got it.
Takeshi może dołączy w porę. Jeszcze. A wezmę tą Bastille, albo wezmę...
Yeah?
Securing area. Yes, sir.
O, on rozstawi.
Understood. Looks good. Follow me.
Yeah.
Follow me.
Sure.
Takeshi się dołącza. <laughs>
Target!
Friendly fire. Come on, there's plenty to go around.
Give up! Gun down!
<laughs> Man. Sure.
Reload! Cover me! Follow me.
Idę po Explosives. O, jest Takeshi, dołączył się.
Saddle up.
Ja biorę Explosives.
No, nie wiem, co jest dziś kolejny raz.
Takeshi sam. Takeshi nie! <laughs> Takeshi nie! Nie mamy technika.
No, rozłącza mi internet i łączy, rozłącza i łączy, rozłącza i łączy.
Nie.
Nie wiem, czy... Tym razem mam dziwne podejrzenia, że to może być mój dostawca internetu sobie coś u- ubzdurał.
Może być. Ale są emocje dodatkowe dzięki temu. <laughs> Już, już nam dobrze szło. Tak jeśli się to łączy i zginął.
Jak nie alieny, to s- e, strzał, o, ostrzał przyjacielski. Jak nie ostrzał przyjacielski, to są lagi.
No centralnie wszystko.
Seria odcinków z lagów.
Wszystko, wszystko dzisiaj. Wszystko dzisiaj nam wszystko. Nic. Po prostu cały świat przeciwko nam w tej misji. Ale przynajmniej jest zabawnie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Może w następnym odcinku nam się uda. <laughs> Na razie.
Na razie.